U mnie wszystko jest dobrze. Właśnie wydałam nowego singla Ona wraz z raperem Ten Typ Mes. Serdecznie polecam, zapraszam do słuchania na YouTubie i na wszystkich platformach streamingowych. Jest to zdecydowanie zapowiedź płyty lub epki, bo jeszcze nie zdecydowałam, która pojawi się już w nowym roku. Bardzo osobisty krążek, bardzo myślę, że odważny, jeżeli chodzi o ton wypowiedzi oraz to, o czym mówię. Zarówno właśnie w Ona, w nowym singlu, jak i w Natural poruszam, myślę, że ważne tematy, o których warto rozmawiać. W Natural rozmawiam o tym, w Natural opowiadam o tym, co to jest body shaming, o tym, że należy siebie zaakceptować, pracować nad tym, żeby być dla siebie mniej surowym krytykiem i kochać siebie. W Ona rozmawiam o tym, jak to jest, że czasami dwie osoby będąc razem, nawet w jednym pomieszczeniu, będąc w związku, czują, że są razem, a jednak osobno i czują się samotni. Jak te różnice damska i męska się wykluczają bardzo często i tutaj też wjeżdża Mes ze swoim punktem widzenia.